Cześć. Eee, zapomniałem nagrywać od początku, ale chodzi o wymianę pierścienia do A B S-u, ponieważ wyskakiwał błąd na desce rozdzielczej, czujnik A B S e, I S P. I to jest tak, pierwsze odkręcenie koła, później demontaż zacisku hamulcowego, tarcz oczywiście i wybicie sworznia, sworznia waha-, wahacza. Z tym był największy problem. Nie chciał wyjść. Oto. Ale od razu go wymienię. Jak to wygląda. Nie ma dużych luzów, ale do wymiany idzie. Jeżeli zdemontujemy sworzeń wahacza, to nam fajnie cały MacPherson ucieka na bok, bez odkręcenia drążku kierowniczego. I teraz można wymienić i zamontować nowy, nowy pierścień.